Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak niesamowite byłoby łatwo zdobyć serce osoby, która ci się podoba? Dziś pokażę ci kilka sekretów, których używają najlepsi specjaliści od zdobywania serc dziewczyn. A wiesz, co jest najlepsze? To tak proste triki, że każdy może się ich nauczyć i stosować na co dzień. Zainteresowany? No to chodź ze mną. Pierwsza pewność siebie. Wyobraź sobie, jak to jest być w pobliżu kogoś, kto zawsze wydaje się pewny siebie, ale bez przesady. To właśnie pewność siebie jedna z najbardziej przyciągających cech. Tylko nie myl jej z byciem za okej. Pewność siebie to coś, co promieniuje z wnętrza, kiedy czujesz się dobrze ze sobą. A sekret jest prosty. Poznaj swoje mocne strony, zaakceptuj to, co możesz poprawić i bądź spokojny, będąc sobą. Kiedy czujesz się komfortowo z tym, kim jesteś, ludzie to czują i nawiązują prawdziwą więź z tobą. Aby pokazać tę pewność siebie w naturalny sposób, spróbuj patrzeć w oczy podczas rozmowy, to pokazuje zainteresowanie i pewność siebie. Stań prosto, ale luźno, nie udając nikogo innego. Uważnie słuchaj tego, co mówi druga osoba i pokazuj, że ci zależy. Pamiętaj, być pewnym siebie to być miłym dla siebie i dla innych, nie musząc niczego udowadniać. To prawdziwy urok. Drugie poczucie humoru. Wiesz, co jest magicznego w poczuciu humoru? Sprawia, że ludzie czują się bardziej komfortowo, jakby byli przyjaciółmi od lat. Jeśli potrafisz rozśmieszyć kogoś, to już duży krok do stworzenia specjalnej więzi. I nie musisz być królem dowcipów, prawda? Sekret polega na byciu lekkim i naturalnym. Żartowanie z sytuacji w danym momencie, dzielenie się zabawnymi historiami lub wspólne śmianie się z czegoś, co się wydarzyło, działa świetnie. A oto ważna wskazówka. Używaj humoru w sposób życzliwy. Nie żartuj z rzeczy, które mogą zranić drugą osobę. Liczy się szerzenie uśmiechu, a nie dyskomfortu. Więc zrelaksuj się, pozwól rozmowie płynąć i S T W zamknięte R Z lekki, zabawny moment. Śmiech zawsze jest dobrym pomysłem. Trzecia empatia. Wiesz, jak to jest, kiedy czujesz, że ktoś naprawdę rozumie, przez co przechodzisz. To właśnie empatia jest czymś bardzo wyjątkowym. Aby prawdziwie zdobyć czyjeś serce, trzeba nie tylko mówić, ale także umieć słuchać. Często ludzie potrzebują po prostu kogoś, kto wysłucha ich z otwartym sercem, bez prób rozwiązywania wszystkiego. Zrobienie tego pokazuje, że naprawdę ci zależy i że cenisz to, co ta osoba czuje. Oto kilka łatwych wskazówek. Żądawaj pytania, które pokazują zainteresowanie, na przykład: jak to było dla ciebie? Lub co o tym myślisz? Pokaż, że słuchasz, z uśmiechem, skinieniem głowy lub powiedzeniem czegoś w rodzaju: rozumiem, jak się czujesz. Nigdy nie mów niczego, co umniejsza to, co druga osoba mówi, na przykład: to nic wielkiego.
Kiedy jesteś empatyczny, tworzysz więź, która wykracza poza słowa. To jak powiedzenie, jestem tu, możesz na mnie liczyć. To naprawdę robi wrażenie. Czwarta szczerość. Wyobraź sobie, jak to jest być z kimś, kogo wiesz, że jest sto procent szczery. To właśnie robi szczerość. Buduje zaufanie i sprawia, że wszystko staje się prostsze i bardziej realne. Nie musisz wymyślać nieprawdopodobnych historii, żeby zaimponować. Wiesz, co naprawdę przyciąga. Bycie sobą, z wszystkimi swoimi mocnymi stronami i nawet tymi drobnymi rzeczami, które chciałbyś poprawić. To pokazuje odwagę i autentyczność. Aby być naprawdę szczerym, pamiętaj o mówieniu jasno i z szacunkiem, nie bojąc się wyrazić swoich myśli. Przyznawaniu się do błędów i pokazywaniu, że chcesz się uczyć. Byciu szczerym z samym sobą o tym, co czujesz i czego chcesz. Szczerość jest jak niewidzialna nić, która łączy ludzi. Kiedy jesteś autentyczny, to promieniuje bardziej niż jakakolwiek fasada. Piąta życzliwość. Wiesz, jak to jest czuć się dobrze w towarzystwie kogoś, kto traktuje wszystkich z szacunkiem i troską. To właśnie życzliwość i nigdy nie traci ona blasku. Bycie życzliwym to nie tylko to, jak traktujesz osoby bliskie ci, ale także to, jak zachowujesz się wobec innych ludzi, czy to kelner, przyjaciel, czy ktoś, kogo dopiero co poznałeś. Kobiety dostrzegają takie rzeczy, a to wiele mówi o tym, kim naprawdę jesteś. Wskazówki, jak być życzliwym. Okazuj szacunek w drobnych gestach, jak uważne słuchanie lub dziękowanie. Traktuj wszystkich z uwagą, nie zastanawiając się, kto zasługuje na więcej. Bądź uprzedzający, na przykład przytrzymaj drzwi lub zaoferuj pomoc, gdy ktoś jej potrzebuje. Życzliwość jest odzwierciedleniem twojego charakteru i ma moc zdobywania serc bez potrzeby wypowiadania słowa. Bycie życzliwym to bycie niezapomnianym. Proste gesty, takie jak zwracanie uwagi na szczegóły, które ona wspomina, lub bycie uprzedzającym, pokazują, że cenisz innych. Życzliwość jednak nie oznacza słabości. To świadomy wybór. Szósta ambicja. Wiesz, jak to jest mieć marzenie, na przykład nauczyć się czegoś nowego, pojechać do niesamowitego miejsca lub poprawić się w czymś. Mieć ambicje to chcieć rozwijać się i poprawiać w życiu, nawet jeśli nie chodzi o zostanie milionerem czy najlepszym na świecie. Najfajniejsze jest to, gdy mówisz o swoich marzeniach z błyskiem w oczach, pokazując, że jesteś gotów, by pracować nad ich realizacją. To inspiruje innych i pokazuje, że masz zapał i pasję. Siódma inteligencja emocjonalna. Inteligencja emocjonalna to jak posiadanie supermocy, która pomaga ci rozumieć i radzić sobie z własnymi uczuciami, a także z uczuciami innych ludzi. Wyobraź sobie, że jesteś zdenerwowany, bo coś poszło nie tak, ale zamiast krzyczeć czy się denerwować, potrafisz wziąć głęboki oddech, pomyśleć chwilę i działać spokojnie. To umiejętność kontrolowania swoich emocji. A kiedy zauważysz, że ktoś wokół ciebie jest smutny lub zdenerwowany, Wiesz, jak zachować się w sposób uprzejmy i wspierający. Ta umiejętność jest bardzo cenna, ponieważ pokazuje, że masz dojrzałość, by radzić sobie w trudnych sytuacjach bez tracenia głowy, a to sprawia, że ludzie cię szanują i podziwiają jeszcze bardziej. Ósme. Bycie poszukiwaczem przygód. Bycie poszukiwaczem przygód nie oznacza, że musisz uprawiać ekstremalne sporty czy podejmować ryzyko na każdym kroku. Chodzi bardziej o otwartość na nowe doświadczenia, podejmowanie nowych wyzwań i gotowość do wyjścia ze swojej strefy komfortu. Może to być próba nowego hobby, zwiedzenie innego miejsca czy nauczenie się czegoś, czego nigdy nie wyobrażałeś sobie robić. Bycie poszukiwaczem przygód pokazuje, że jesteś elastyczny, ciekawy i pełen entuzjazmu do życia, zawsze gotowy, by odkrywać to, co świat ma do zaoferowania. To bardzo atrakcyjne, ponieważ osoby z takim duchem inspirują innych do bardziej otwartego i ekscytującego życia. Dziewiąte. Wsparcie emocjonalne. Bycie obok kogoś w dobrych i złych momentach to jedna z najważniejszych rzeczy, jakie możesz zrobić dla osoby, na której ci zależy. Kiedy jesteś dobrym partnerem, wspierasz, motywujesz i świętujesz wspólne osiągnięcia. Ale jesteś również tam, by dać siłę, gdy sprawy nie idą zbyt dobrze. Umiejętność słuchania drugiej osoby bez osądzania i zrozumienia, jak się czuje, tworzy bardzo szczególną więź. To pokazuje, że naprawdę ci zależy i sprawia, że więź między wami staje się jeszcze silniejsza, ponieważ osoba wie, że może liczyć na ciebie w każdej sytuacji. Dziesiąta. Autentyczność. Często ludzie starają się być inni tylko po to, by przypodobać się innym, ale to może być naprawdę męczące i ostatecznie nie działa. Bycie autentycznym to bycie sobą, takim, jakim jesteś, bez próby ukrywania się za maskami. Kiedy jesteś prawdziwy, ludzie to dostrzegają i czują się bliżej ciebie, ponieważ więź jest bardziej prawdziwa i szczera. Pokazanie tego, kim naprawdę jesteś, z wszystkimi swoimi zaletami i nawet tymi niedoskonałościami, sprawia, że jesteś bardziej ceniony, ponieważ nikt nie lubi być w pobliżu czegoś lub kogoś fałszywego. Bycie autentycznym to jak bycie unikalną i specjalną wersją siebie, a to przyciąga ludzi w sposób dużo bardziej prawdziwy.